Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs. My dzisiaj jesteśmy oczywiście na G cztery Skins, waszej ulubionej stronie. Pamiętajcie, że jak chcecie brać udział w konkursach, musicie używać kodu Esteban, ponieważ jak nie używacie kodu, no to nie bierzecie udziału w żadnym losowanku. Cyk, pięć procent do wpłaty macie, wchodzicie sobie tutaj, doładuj i możecie wpłacić dosłownie każdą metodą płatności, a my e, dzienny bonus możecie sobie też co dwadzieścia godzin e, zakręcić. No i może Wam wypaść dodatkowy procent do wpłaty. I ja mam, tak jak widzicie, dziesięć aktualnie, a my dostajemy M P dziewięć za trzy złote. I zobaczcie, codziennie takiego itemka musicie sobie e, dropnąć, a my zaczynamy dzisiaj od skrzyneczki Rush B razy cztery i Compact Mode, a niech jest Compact Mode, pięćset sześćdziesiąt złotych wydajemy na samym początku. I już widzę, że oj, ten Glock Fade to było, było coś pięknego. dziewięć stówek za pięćset sześćdziesiąt. Naprawdę dobrze, naprawdę dobrze. To jest drogie. Te U M P też jest okej, każdy item na plus. tysiąc sto pięćdziesiąt. Zaczynamy fenomenalnie ten odcinek. Skrzyneczka Rush B, bardzo ładnie. Znowu, patrzcie, to też jest drogie chyba. Ej, dobra, siedemset. Na razie w każdej skrzyni profit. Dobra, widzowie, to mi się podoba. To mi się podoba. No okej, tym razem gorzej, ale trzy stówki są zawsze. Lecimy, lecimy. No jak tak oddaje ta skrzyneczka, to ją otwieramy. Cyk, to jest chyba dwa razy profit. A nie, raz tylko, okej, no ostatnie, ostatnie. Jak nie odda, to ostatnie. No i zobaczmy. Emerald Dragon profit, ale reszta słabo. E, ale profit łączny. Więc otwieramy dalej. Tak jak mówię, otwieramy, aż y, nie będzie profitu. No i teraz tego profitu na pewno nie będzie, więc i tak uważam, że jest fenomenalnie. Mamy osiem trzysta, a to otwórzmy sobie y, po prostu bez compact modu razy cztery jeszcze pięćset sześćdziesiąt złotych i zobaczmy, co... Oj, no mogłem tego jednak nie robić, bo to już było widać, ale okej, w porządku. Cały czas jesteśmy na zero, więc jest spoko. E, to co? No to może, może, może Amar. Może Amar razy cztery, osiemset złotych, Compact Mode. No bo ten Compact Mode, jak widzicie, dzisiaj oddaje. pięć siedem profit, U M P profit, reszta słabo, e, ale osiemset dwadzieścia pięć złotych z tego mamy, co daje nam leciutki profit. Kurczę, ładnie, ładnie dzisiaj te skrzyneczki. E, a i ten Bowie Knife, no, digielek, profit, reszta słabo, pięć stówek, trzy stówki w plecy. Próbujemy dalej. Dawaj jakąś kosę. Okej, ręk... A nie, oj, oj, tutaj bardzo słabo, to nawet nie komentuję. I otwieramy kolejne cztery. Dawaj jakieś rękawice albo kosę. O kurde, dobra, tak nie możemy tego zakończyć. No musisz coś dać w końcu, Amar, bo tracimy i to sporo.
O kurcze. No nie. Dobra. Bez compact modu cztery ostatnie. Jak nie odda. Ale dużo straciliśmy. Zatrzym się. Nie. Myślałem, że da tego Bowie Knife'a. No cóż. Super zaczęliśmy. Ale teraz jest lipa. Szkoda, że nie ten P pięć. Kurcze, pieczone. No jest bardzo słabo. Jest bardzo... Zobaczcie, jak jedna skrzynka może wpłynąć na to wszystko. E, nie, tu jest starą metodą. Ja nie otwieram tych starych. Dobra, bitwa jakaś. Jest bitwa jakaś. Jest za sto sześćdziesiąt dwa złote, ale pięćdziesiąt skrzynek. E, dobra, my stworzymy bitwę. My stworzymy bitwę taką, która was zaskoczy. Bo będzie to po prostu dziesięć skrzynek Ginolda na czterech graczy i lecimy od razu. Przywołuję boty. No i zobaczymy. Zobaczymy, czy uda się wygrać. Mam taką nadzieję. Trzymajcie kciuki. Pamiętajcie, żeby jak dotrwaliście do tego momentu, napisz w komentarzu energetyk, e, bo sobie piję jakiegoś B-Powera, e, bo mnie nie stać na droższe, więc wysyłajcie mi pieniążki. Ale jest zimny. <coughs> To najważniejsze. Pukają mi tu w szybę, <coughs> a my tą bitwę przegrywamy już po drugiej skrzynce. What the fuck, za przeproszeniem. Skrzynia za sto złotych i oczywiście nikt inny, tylko pierdolony bot crusher musiał trafić kosę za cztery koła. No to jest chyba max win, nie? To jest chyba max win w tej skrzynce. Wow, naprawdę wow. No nie, no najgorsze jest to, że, że tu nie ma już szans. Totalnie szans nie ma. Szkoda, że nie ma underdogów. Muszą dodać te underdogi, bo ja underdogi bym wygrywał i to bardzo często. Bo bardzo często mam najmniej pieniążków w tych bitwach. Ja pierdzielę, cztery koła. No, ładna bitwa. W ogóle ogólnie z tysiąca ilą wyciągnie? Z dychę. No może nie z dychę, ale no, no nie, no nie byłbym ostatni. osiem dwieście z tysiąca złotych. Ja pierdzielę. Czemu to nie byłem ja? Powiedzcie mi. Dobra widzowie, no nie chcę wszystkiego przegrać, więc po prostu zrobimy grubą końcówkę. I to, co wyleci, zostawiamy. Cztery skrzyneczki Space World, trzy czterysta, lecimy all in. Proszę, daj coś dobrego. Aha. Aha. Cztery najgorsze itemki. O Boże. Jeszcze jedna.
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Tak się dobrze zaczął ten odcinek. Dobra, widzowie, ostatnia i, i kończymy, bo ja naprawdę nie chcę tego tutaj zawalić, a nie, dzisiaj jest ogromny pech. Cóż, czasami tak bywa. Zaraz przynajmniej wbijemy w poziom siedemdziesiąty ósmy. No i będę mógł otwierać darmowe skrzynki. Co widzowie, ja wam bardzo dziękuję. My się widzimy w kolejnych odcinkach na kanale. Pamiętajcie, żeby subować, lajkować, komentować. No i co? Na razie. Rękawiczki oczywiście w dupę. Na razie.